Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z LAMIMP's Play Struś Szybki Lopez. Tak, więc kontynuujemy. E, mamy uzbierać co najmniej sto pięć jaj. Okej. E, postaram się to zrobić. <laughs> Omg, są osy. <laughs> Trochę na bok zjadę, żeby się z nimi nie wywracać na początek. Okej. Okej, okej, okej. A, fajne jest. Się skacze daleko. Uuu. Upsik. <laughs> O, myślałam, że już to... No, jaka drabina. Grabie mnie uderzył. Ups. Um, więc tak, jak widać mamy no, ble, nowe przeszkody, czyli grabie, jak widać, i, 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 i co jeszcze? O, właśnie, arbuzy! Jej, misio z arbuzami. I coś jeszcze chyba było tutaj nowego. Z tego co kojarzę. Yy, ale nie jestem pewna. Um, Okej. Okay. Nie. What the hell is going on here? <laughs> Ostatnio lubię to mówić, wiecie? Aha, czyli nic więcej nie ma tak naprawdę? Z nowych przeszkód. Okej. Okay. Ciężkie zakręty to tutaj są, wiecie? Masakra po prostu. O, myślałam, że mnie uderzy. To jest po prostu aż stresujące. <laughs> Upsik. No dobra, nie straciliśmy życia, więc jest spoko. Teraz pobiegliśmy w lewą stronę. No, jak zdążyliście zauważyć. Okej. Okej, okej, okej. Omijamy arbuzy.
Mm, ciężko mi jest mówić teraz cokolwiek, bo staram się oczywiście skupić na, na grze. Na tym, żeby zebrać jak najwięcej jaj i za bardzo się nie wywracać. Okej, już robimy ostatnie okrążenie i dość... O, mogłam złapać. Mm. Nie, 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 bo teraz ten mnie uderzył. Okej. Okay. Tak, ostatnie kółko! <laughs> Przepraszam, chyba dmuchnęłam niechcący w mikrofon. Niech to. Dobra, jeszcze jedno jajko co najmniej. Jej! Byleby dobiec do końca. I oczywiście zawsze jest tak, że na koniec, zawsze jak coś idzie dobrze, <clears throat> to później idzie masakrycznie. Wręcz. E, więc tak. Okay, nie wiem tak naprawdę, która strona jest lepsza. Czy jak się biegnie w lewo, czy w prawo, to jest tak naprawdę bez różnicy. Ale co tam będziemy się przejmować, czy biec w prawo, czy w lewo. Chciałam taki długi skok złapać, ale nie wyszło mi. Wcześniej oczywiście, trochę z opóźnieniem mówię. Ponieważ trochę później do mnie coś dociera. Jestem tak skupiona. Aj! O, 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 co to było? <laughs> Przenikłam przez drzwi. Jej, jestem pierwsza! Pierwsiejsza. <laughs> Okej. Okay. Więc tak, jak już mówiłam, ka każdy, yy, każdy ten poziom, który będziemy biec, to będzie każdy kolejny odcinek, więc te odcinki będą krótkie. Yy, z tego co pamiętam później. Dobra, nie będę nic zdradzać, nie, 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 nie będę nic zdradzać, nic wam nie powiem. Oglądajcie, a jeżeli chcecie grać, to po prostu zagrajcie. <laughs> Wtedy się dowiecie sami. Um, dobra, więc, y, więc, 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 więc y, życzę wszystkim miłego dnia, miłego oglądania y, i, i, i co jeszcze? No i nie wiem, czego, czego sobie tam życzycie, żebym wam życzyła. <laughs> E, więc y, pa pa!